Śniegu napadało, zaspy się zrobiły, lampeczki i szron już okna ozdobiły. Choinka jak panna stoi wystrojona, zbliża się ta chwila przez nas upragniona. O Boże, o Bożego Narodzenia czas, radości, radość i spokój wypełnia nas. Wesołych świąt i rodzinnej atmosfery, będziemy życzliwi, skończą się afery. Świąteczne potrawy stoły wypełniają, goście przy połatku życzenia składają. Cieszą się dorośli, cieszą się dzieciaczki, gdy otwierają od Mikołaja paczki. O Boże, o Bożego Narodzenia czas, radości, radość i spokój wypełnia nas. Wesołych świąt.